Siemanko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do LEGO City. Dziś mamy taką gazetkę, aktualnie nowy numer. Numer jest z, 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 z dziesiątego dwa tysiące dwudziestego pierwszego, więc nowiutki numer, nowiutki numer. I co my w nim mamy? No, spodobał mi się numerek, bo widzę takiego skorpionka, którego nie mam, ludek, skrzyneczka, coś, więc y, trzeba było zakupić. I co my w nim mamy? Mamy tu taki ten zestaw klocków, coś takiego. Dobra, mamy dodatkowo y, kartę. To chyba jakaś edycja limitowana czy coś. Y, taką kartę, fajnie się błyszczy, o. Taką kartę, no i jedziemy z tym magazynkiem. Co w nim mamy? Dodatkowo mamy dwa plakaty, czternaście stron komiksu, zabawkę, no i tą kartę, co mówiłem. Dobra, jedziemy, co mamy w środeczku. Zobaczymy, co będzie w następnym tygodniu, miesiącu. Tutaj mamy ogólnie opisy jakieś, komiksy, jakieś tam łamigłówki. Idziemy, co tu dalej. O! Tutaj mamy instrukcję, jak poskładać ludka. Dobra, i teraz pojedziemy chyba cały czas komiksem. O! Będzie ninja. Aha, album na naklejki. No to to już, to już widziałem w sklepie z tym albumem na naklejki. Ale ja praktycznie w żadnym nie widziałem naklejki. Widziałem karty, a nie naklejki. Więc nie wiem, o jakie naklejki chodzi. Tutaj mamy komiks. Ładnie wszystko. Jedziemy dalej z komiksem. Tutaj jakaś to jakaś gra planszowa, widzę, jest fajna. Więc fajna zabawa może być. Więc jeżeli ktoś chce ze znajomymi pograć w grę, to macie grę planszową. O, doszliśmy do plakatku. O, aha, z jednej strony taki fajny, fajny taki ludek, a z drugiej strony też jest ludek, tylko inne kolory. Tutaj mamy jakiegoś strażaka. Aha, znaleźć różnicę między nimi. Dobra, o, patrz, jak tu mamy azyl w dżungli. Patrzcie, jak elegancko. Jakie fajne auta, fajne drzewa, kłady. Wszystko tutaj fajnie porobione. Ja bym się musiał kiedyś wziąć i takie coś sobie spróbować odwzorować. <laughs> Elegancko, to się mi podobało, fajnie, no. Wiecie, coraz nowsze numery, coraz lepsze rzeczy w nich wymyślają.
Co tutaj mamy? Tutaj mamy też jakieś łamigłówki, jakiś labirynt, jakieś tutaj zabawy. Co tutaj dalej? Dalej jedziemy z komiksem. Ole, górę jakiś skarbów znalazł. Idziemy. Tutaj mamy dalszy ciąg komiksu ze strażakami. Jakiś komiks ze strażakami, dobra. O, tutaj mamy malowidła. Patrzcie, to są malowidła chyba z poprzednich konkursów. Całkiem fajne malowidła. Prac przesyłanych na konkurs. Brawurowe skoki, o. No, myślę, myślę, że <laughs> spróbuję sobie wziąć udział w jakimś tym konkursie. Może, może coś się uda wygrać. Może ten akurat będzie aktualny. Zobaczymy, bo to w każdej gazetce jest aktualny konkurs, nie? Hmm. Koniec konkursu piątego listopada, więc zdążę. O, na ten konkurs narysuj poszukiwacza skarbów w akcji i wygraj nagrody. No i no to ich wiecie, ja rysuję. Nie umiem rysować, będzie to wyglądało, jakby dziecko malowało, no ale dobra. Poszukiwacza skarbów narysować. No to myślę, myślę, że, że, że damy radę coś narysować. Jakąś tam sobie karteczkę. Tutaj gdzieś od dziecka mam e, kredeczki, więc kredek nie mam. Ka- mam kredki, kartkę znajdę. Więc tutaj wystarczy wypisać i wysyłam. Wiecie, ja to zrobię. Ja to zrobię i zobaczymy. Ale bym sikał, ale bym sikał, jakbym coś wygrał. Ale bym sikał. Normalnie nie uwierzycie mi. O, tutaj mamy, będzie Lego City następny. Sygnalizacja. Wiertło i ludego. To fajne, fajne. A tutaj mamy co? Batmana. Ten już chyba jest. Mi się wydaje, że już go widziałem. Kiedy to ma być? Gdzie tu jest napisane, kiedy to ma być? No, już w sprzedaży, więc, więc to już, to już jest. To już widziałem, to już jest. I tutaj mamy koniec. O, Jurassic też już jest. Jurassic też już jest, bo tego już Dinusia widziałem, więc Jurassic już też jest dostępny w sprzedaży. No i dobra, mamy tutaj tę gazetkę całą przejrzaną. Nie ma co tak więcej przeglądać, bo to tak trzeba na szybko. No i co? Przejdźmy może do tych klocków. Tutaj sobie damy gazetkę. Tutaj sobie damy tą kartę. I gdzie ja wrzucił te klocuszki? Tu mamy klocuszki. Już sobie otwarłem. Zobaczymy, co nam tu z tego wyleci. Wszystko, wszystko. Zobaczymy. Tak wiecie, jedną ręką tego nie poskładam na pewno, więc tutaj sobie porozkładamy tylko, jakie części mamy. To jest co? A, lupa jakaś. O, tu jest ten skorpionek. Wiecie, całkiem fajny.
Taki skorpionek. Tu jest ta skrzynia i te diamenciki. O, to co jest? Co to jest? Aha, to jest ten. Torba do niego. Tak się mi schowała w tej skrzyni, że nie było widać. Głowa z jednej strony czy z dwóch stron? Nie, z jednej strony, bo są głowy, które są właśnie z dwóch stron mają te, nie? Też właśnie taki, żech zobaczył. Dobra, wiecie co? Składamy sobie to. No i mamy poskładane. Tak to wygląda. Tutaj jest ludek. Całkiem fajny. Ta taszka mi się podoba jego. Eee, to jest lupa powiększająca. Jaka kabania. Zobaczcie, ona na serio powiększa. Nie widać może tam. Ale ona powiększa. No troszkę może bardziej zniekształca niż powiększa, ale <laughs> ale zabawa. Tego, żebym się nie spodziewał. O, tutaj jeszcze zostało mi w woreczku. Taki mi się przykleił. No i tu mamy tego skorpionka. Tu diamencik. I możemy wrzucić sztabkę złota do środka, do skrzynki i zamknąć. Niech sobie tutaj siedzi i tak to wygląda, wiecie? Wszystko fajnie, ale do tych figurek mogłaby być przynajmniej jedna ta duża kostka, do której by się przypięło by się te figurki, tą skrzynię, no i by to tak stało, a tak nie postawicie nic, bo się to przewraca, nie? A jakby była przynajmniej jedna płytka zielona, czy tam jakaś, yy, jakiegoś różnego koloru, no to by się to fajnie trzymało na tym, nie? Dobra, tu mamy wszystko poskładane, poskonstruowane. Tak nam to wyszło. Yy, Mi się zabaweczka podoba, jest fajna, więc gdzieś sobie ustawimy. No i tak, jak się Wam gazetka podobała, zostawcie komentarz, łapkę w górę i do zobaczenia. Cześć Wam!